Czas na filmiki z innej perspektywy. Żegnamy Łebę.
Piąty dzień trasy. Dzisiaj odcinek z Łeby do Poddąbia.
Wystarczy odpowiednio się opalić i wyglądasz, jakbyś cały czas był ubrany. O.
To jest opalenizna na kolarzystę, a nie.
Albo to może też być poradnik, jak się nie opalać.
Tam jest jakaś ostoja ptaków. Zobacz, ile tam jest ptaków.
Ło. Faktycznie. Ulubione lotne piachy. Boćki. Za niedługo pewnie odlecą. Te też są jakieś leniwe. Zobacz, jakie mają gniazdo. Miało dziś być łatwiej, ale łatwiej nie jest. Sam piach, korzenie i do tego uciekamy przed wygłodniałymi komarami. Masakra.
Krótki odpoczynek, dbamy o nawodnienie.
Oni by się kłócili między sobą. Nie byłoby czegoś takiego, że się nastawiamy, dobra, jest ciężko, próbujemy wyjść do i jedziemy. Ale to, to po co myśmy tu przyjechali? To po co myśmy, aby nie można było do jakiegoś
Atrakcje w Izbicy. Co warto zobaczyć? Misia.
Będzie placek z jabłkami. Pokażę wam, jak się gotuje placuszki.
Za darmo. Spotkaliśmy bardzo miłego pana, który obdaruje nas swoimi jabłuszkami. Czyli czasami jeszcze zdarzają się jacyś normalni ludzie na tym świecie.
Taki pan ładnych szuka. I takich dużych pan se szuka. To są. Ale pan nie spróbuje pan.
O.
Sami sobie urwiecie, takich ładnych jabłek sobie urwiecie, takich czerwonych sobie urwiecie.
Bardzo dziękujemy.
To są takie żółte, nie wiem, czy będą smakowały, też są dojrzałe.
Dzięki bardzo.
Te też są prawie dojrzałe. Jak miał czas, to by na, na, na drogę wystawił ludziom, by sobie brali i jedli. Nie ma czasu.
<laughs>
Nie ma czasu człowiek jak, jak wszyscy.
No tak.
Też trochę na urlop przyjechałem, ale to podobno dużo, dużo roboty mam koło domu. Dużo roboty gdzieś koło domu.
No, to ciekawe, kto teraz to będzie wiózł.
Ja. Zobacz, ile jabłek będzie placek. Luks. Chcesz?
Mmm. Pyszne jabłuszko.
Obawiam się, że może padać dzisiaj. Ta chmura wygląda groźnie.
Operator znów ma brudną robotę.
Ryż kiełkujący z czosnkiem, przeterminowany jakieś pięć lat. Zapakowany próżniowo. Zobaczymy, czy jeszcze w ogóle jest dobry.
To się okaże jutro albo za kilka godzin.
Czekajcie, jest data. No, ósmy, dwudziesty czwarty ósmy dwa tysiące siedemnasty. To pięć lat mniej więcej. Kurczak curry z mleczkiem kokosowym. Czosnek, cebula.
Dajemy sól. I najważniejsze, kary nie żałujemy. Kolejny składnik pomidory.
Czy to aby na pewno się tu wszystko zmieści?
Nie, jestem pewien. Nie mam, nie mamy wyjścia. Nie mamy wyjścia. Musi się zmieścić.
Myślałam, że nie szlak trafi.
Tylko proszę dzielić sprawiedliwie.
Tak, dzielimy na pół, bo się nie mieści. Ostatni składnik.
Mama jest zmęczona, to wiadomo. Poduszka cię nie uratuje.
Jeszcze ryż. Jak widzicie, bardzo dobry. pięć lat po terminie.
To jest przewodnik pod tytułem Jak nie marnować żywności.
Także tak się gotuje w trasie. Makro tu się zgadza, smacznego. Pomnik przyrody Kępa Buków. Piąty dzień podróży dobiegł końca.
Dzień dobry.
sześćdziesiąt kilometrów i Słowiński Park Narodowy pokonany.
Miało być lekko. Wcale nie było.
Ale trasa piękna. Polecam.
Ale on lubi kłamać.
Specjalnie zjechaliśmy ze szlaku, żeby zatrzymać się w Poddąbiu.
To takie sentymentalne miasteczko dla nas.
Kupiłem mojej pięknej małżonce prezent i zaraz zrobimy unboxing. Kolejne losowanie na plaży.
Nie nagrałeś pod sklepem. Pod sklepem się udało.
Wygrałem kolejne piwko, ale żeby właśnie, żeby wam udowodnić, zobaczcie. No nie wszystkie piwka skameruję, bo byście oszaleli.
Ale jest kolejny.
Graj dalej.
Graj dalej.
Graj dalej. Ale i tak.
Już nic, ale zobaczcie, teraz długo wyczekiwana przez Kasię chwila.
Jej!
Dwie paczuszki Lego Muppet. Zobaczmy, co to będzie.
Mamy już gąza
Kermita.
i pieska. Losujemy dalej.
To, to, to dla tych, którzy oczekiwali czegoś dziecięcego.
Jest, świnka! Jest!
Mm. Świnka Piggy.
Jest świnka. Zaraz ją będę składać, ale muszę zobaczyć, co jest w drugiej paczuszce. Uwaga, uwaga.
<laughs> To jest Fazi, a nie piesek.
Piesek! Fazi! Jest!
Miś Fazi.
Miś Fazi.
Także mamy Kermita, Gonza, misia Faziego, świnkę Piggy i pieska, co grał zawsze im z tyłu.
Tak.
No.
Ale będą foty.
Jeszcze teraz dziadki by się przydały.
Dziękuję. Kolejne kąpanie Bartka. Moje wykonanie. Trochę głębiej. Strasznie upalnie dzisiaj jest. Ale nadal. Nie. Jaka woda? Jak zawsze. Losowania ciąg dalszy.
Graj dalej. Graj dalej.
Um, z pianką.
Hmm.
Jeszcze nam kilku brakuje. Ale pomalutku zbieramy wszystko.
No, dziad.
Dziadków jeszcze. Kucharz byłby spoko.
Ten jest spoko, cienki głowy.
Ale to też jest fajne. No.
Nie wiem, jak on się nazywał.
Ja też. Także następny odcinek wkrótce.